Ej, witam was w pięknej miejscowości Garmisch-Partenkirchen. Jest minus jeden stopni, zimno, piękna miejscowość i odbieramy właśnie tego upa tutaj. No i mamy tego upa, tak wygląda up e, w sensie uszkodzeń, czyli bocz, lampiarz tak zwany, od lampy do lampy, zderzak, błotnik, drzwi, no i tylne nadkole. szesnasty rok, z pierwszych rąk, trzydzieści dwa tysiące najechane. E, wrzucę wam link do tego upa, co, który był kiedyś identyczny, to się okazało, że jest bez klimy i tam jest cała ćwiara do stawienia. I do, pamiętacie, Skodę niedawno niebieską z, ze zmiażdżonym dachem. No to one były w tych samych pieniądzach. Hak mnie tylko zastanawia, co to ma ciągnąć z tym silniczkiem. Chyba przyczepkę na hot dogi. Ale bardzo ładny apik. I takiego upa kolega, jeden z trzech kolegów, którzy, jak to się mówi, mają te złote strzały, o których mówię, albo bardzo dobre strzały. Eee, to jest właśnie ich, ich autko uszczelone, w środku fajny, niezniszczony, zadbany, jest klima, trzydzieści dwa tysiące przejechane, jest pod światło, wiadomo, delikatnie do, do wyprania i tyle. Także takiego apika można ściągnąć. I tak jak sobie popatrzycie, to wam otwarłem. Naprawdę fajne, zadbane autko. I fajne dojazdy po, po mieście z takim przebiegiem trzydziestu dwóch tysięcy kilometrów, to te samochody jeszcze pożyją. Jeszcze opony od nowości, czyli już siedmioletnie, a bieżnika prawie sześć milimetrów, jak sprawdzałem. Także od nowości opony nic nie najechane. Co tylko potwierdza, że to oprócz wpisów oczywiście i serwisu, to tyle ma. Zobaczcie, siedmioletnie opony od nowości. No. I takie auto można trafić. Zobaczcie, jak samochód od dołu wygląda. No i drugi samochodzik. A tam chciałem kręcić, ale nie pozwolili. Zresztą przyjechałem, to już czekali z autem na zewnątrz. E, to jest Q pięć w quattro, e, w dieslu. E, piętnasty na szesnasty rok, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy przebiegu. Tak samo auto z polecenia tego samego kolegi. Oczywiście auto też uszkodzone. Lampa, zderzak. Jest tutaj przeharatany cały. O, obydwoje drzwi do malowania, ale tylko do malowania. Jest także tutaj błotnik uszkodzony. I Też piękny strzał, jeżeli chodzi o ten samochód. Ktoś będzie miał piękną, piękną Q pięć w D S-ie oczywiście, standardowo. Ładne Audi, w miarę wyposażone. Do oczyszczenia oczywiście Alcantara. Sorry za hałas, ale stoję przy, przy autobanie. Tam troszeczkę odjechałem już od, od Garmisch, bo tam stać to jest masakra. Widoki piękne, to wam wrzucę parę zdjęć później. Ja nie byłem w Garmisch bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Także taka kupiąteczka od kolegi. Bardzo fajny. Bardzo fajne Audi. To musi być w butach, wiadomo. Na zimówkach, ale takich, które są już do wymiany. Standardowo wiadomo, że to <clears throat> jakieś tam, wiadomo, koszty trzeba ponieść. Koszty eksploatacyjne, serwisowe. Ale ładnie silnik pracuje, wszystko. Fajnie to wygląda. Do ogarnięcia. Z upem w pakiecie. Tu jeszcze jakieś motocykla bym mógł wsadzić albo kłada, ale to jest właśnie o tym, także. Także tak, także zrobiłem sobie szybką wycieczkę w góry. Załadowałem i wracam do domu. Tak zwanym szybkim, bo tylko takimi jeżdżę, jak już trzeba i zrobić przysługę bardzo dobremu koledze. No to na tyle by było. Pozdrawiam was. Hej, hej.